Rozdział trzydziesty czwarty. Sabejczycy. W imię Boga miłosiernego i litościwego. Chwała niech będzie Bogu, do którego należy wszystko, co jest w niebiosach i na ziemi. Chwała Jemu w życiu ostatecznym. On jest mądry, świadomy. On wie, co wchodzi w ziemię i co z niej wychodzi, co schodzi z nieba i co się ku niemu wznosi. On jest litościwy, przebaczający. Mówią ci, którzy nie uwierzyli, nie przyjdzie na nas godzina. Powiedz, tak, ona z pewnością na was przyjdzie, na mojego Pana znającego to, co skryte. Nie skryje się przed nim nawet ciężar pyłku, ani w niebiosach, ani na ziemi, ani mniejsze od tego, ani większe, co by nie było w księdze jasnej. Aby wynagrodzić tych, którzy uwierzyli i czynili dobre dzieła, otrzymają oni przebaczenie i zaopatrzenie szlachetne. A tych, którzy usiłują osłabić nasze znaki, czeka kara bolesnej męki. I zobaczą ci, którym została dana wiedza, iż to, co zesłał Tobie Twój Pan, jest prawdą i prowadzi prosto ku drodze potężnego, godnego chwały. I mówią ci, którzy nie uwierzyli, czy mamy wam wskazać człowieka, który wam obwieści, że kiedy się rozpadniecie całkowicie, to pojawicie się w nowym stworzeniu? Czy wymyślił on na Boga kłamstwo? Czy jest on opętany przez dżiny? Ale ci, którzy nie wierzą w życie ostateczne, będą cierpieli całkowicie zabłąkani. Czyż oni nie widzieli tego, co jest przed nimi i co jest za nimi, w niebie i na ziemi? Jeśli zechcemy, to sprawimy, iż pochłonie ich ziemia, albo też spuścimy na nich płat nieba. Zaprawdę, w tym jest znak dla każdego sługi nawracającego się.
Daliśmy Dawidowi łaskę pochodzącą od nas. O góry i wy ptaki, głoście chwałę Boga razem z nim. I zmiękczyliśmy dla niego żelazo. Sporządzaj kolczugi, wymierzaj uważnie ich oczka i czyńcie dobro. Zaprawdę ja widzę jasno, co czynicie. A Salomonowi podporządkowaliśmy wiatr. Ten poranny dołu przez miesiąc i ten wieczorny dołu przez miesiąc. I spowodowaliśmy, iż popłynęło dla niego źródło miedzi. A wśród dżinów były takie, które pracowały dla niego za pozwoleniem Boga. A którykolwiek z nich odchyliłby się od naszego rozkazu, to dalibyśmy mu zakosztować ognia piekielnego. I robili dla niego, co on chciał, sanktuaria i posągi, misy jak sadzawki i kotły solidnie stojące. O rodzie Dawida, czyńcie dzięki, lecz nieliczni z moich sług są wdzięczni. A kiedy postanowiliśmy, iż umrze, to na jego śmierć wskazało dżinom tylko pełzające zwierzę ziemi, które podgryzło jego laskę. A kiedy on upadł, wtedy dżiny jasno pojęły, że gdyby znały to, co skryte, to nie pozostawałyby w poniżającej karze. Dla ludu Saba w ich miejscu zamieszkania był pewien znak. Dwa ogrody z prawej strony i dwa z lewej. Jedzcie z zaopatrzenia waszego Pana i dziękujcie Mu. Jest to kraina przyjemna, a Pan przebaczający. Oni jednak odwrócili się. Posłaliśmy wtedy na nich powódź z Al-Arim i zamieniliśmy ich dwa ogrody na dwa inne ogrody, posiadające gorzkie owoce, tamaryszki i kilka drzew lotosu. Tak zapłaciliśmy im za to, iż oni nie uwierzyli. Czy my wynagradzamy w ten sposób kogokolwiek oprócz niewiernych?
Między nimi i między miastami, które pobłogosławiliśmy, umieściliśmy miasta łatwo widoczne i wymierzyliśmy czas podróży. Podróżujcie między nimi przez noce i dnie, bezpieczni. Lecz oni powiedzieli: Panie nasz, powiększ odległości, jakie przemierzamy. I oni wyrządzili krzywdę sobie samym. I uczyniliśmy ich przedmiotem opowiadań. Lecz rozerwaliśmy ich na strzępy. Zaprawdę w tym są znaki dla każdego cierpliwego, wdzięcznego. Iblis sprawdził na nich swoją myśl i oni poszli za nim, oprócz nielicznych spośród wierzących. Miał on nad nimi władzę tylko po to, abyśmy mogli rozpoznać tych, którzy wierzą w życie ostateczne, od tych, którzy w nie powątpiewają. A twój Pan strzeże każdej rzeczy. Powiedz, wzywajcie tych, których uznajecie poza Bogiem. Oni nie władają nawet ciężarem pyłku, ani w niebiosach, ani na ziemi. Oni nie mają tam żadnego uczestnictwa, ani też Bóg nie ma wśród nich pomocnika. Nie pomoże przed nim żadne wstawiennictwo. Oprócz wstawiennictwa za tymi, na kogo on się godzi. A kiedy strach zostanie oddalony od ich serc, oni powiedzą: co powiedział wasz Pan? Powiedzą: prawdę. On jest wyniosły, wielki. Powiedz, kto wam daje zaopatrzenie z niebios i ziemi? Powiedz: Bóg. Zaprawdę, my lub wy albo jesteśmy na drodze prostej, albo też jesteśmy w błędzie oczywistym. Powiedz, was nie zapytają o to, co my uczyniliśmy grzesznego, ani nas nie zapytają o to, co wy czynicie. Powiedz, nasz Pan zbierze nas wszystkich, potem osądzi nas według prawdy. On przecież jest sędzią wszechwiedzącym. Powiedz, pokażcie mi tych, których dodawaliście Jemu jako współtowarzyszy. Ależ nie, On jest Bogiem potężnym, mądrym.
Posłaliśmy cię do wszystkich ludzi, jako zwiastuna radosnej wieści i ostrzegającego, lecz większość ludzi nie wie. Oni mówią: kiedy się spełni ta obietnica, jeśli jesteście prawdomówni? Powiedz: wy macie obietnicę dnia, którego nie będziecie mogli ani opóźnić o godzinę, ani przesunąć naprzód. Ci, którzy nie uwierzyli, powiedzieli: my nie uwierzymy ani w ten Koran, ani w to, co było objawione przed nim. O, gdybyś ty widział, kiedy niesprawiedliwi będą postawieni przed swoim Panem, jakie słowa będą kierować jedni do drugich. Ci, którzy będą poniżeni, powiedzą do tych, którzy się wbijali w pychę: gdyby nie wy, to bylibyśmy wierzącymi. Powiedzą ci, którzy w pychę się wbijali, do tych, którzy byli poniżeni: czyż to my odsunęliśmy was od drogi prostej, kiedy ona przyszła do was? Przeciwnie, wy byliście grzesznikami. I powiedzieli ci, którzy byli poniżeni, do tych, którzy wbijali się w pychę: przeciwnie, to wasza chytrość nocą i dniem nakazywała nam, abyśmy nie wierzyli w Boga i abyśmy czynili Jemu podobnych. I oni będą napełnieni skrytym żalem, kiedy zobaczą karę. I nałożyliśmy obroże na szyję tych, którzy nie uwierzyli. Czyż nie zostało im zapłacone tylko za to, co czynili? I kiedykolwiek wysłaliśmy do jakiegoś miasta ostrzegającego, ci, którzy tam żyli w dobrobycie, mówili: zaprawdę, my nie wierzymy w to, z czym zostaliście posłani. I powiedzieli: my jesteśmy bardziej zasobni w bogactwa i dzieci i nie będziemy poddani karze. Powiedz: zaprawdę, Pan mój daje hojne zaopatrzenie temu, komu chce, i On je wymierza, lecz większość ludzi nie wie. Bogactwa wasze i wasze dzieci niewiele przybliżą was do nas, ale przybliżą tych, którzy wierzą i czynią dobro.
Dla nich będzie zapłata podwójna za to, co uczynili. Oni będą przebywać w wyniosłych komnatach, bezpieczni. A ci, którzy starają się osłabić nasze znaki, zostaną przedstawieni do kary. Powiedz, zaprawdę mój Pan daje hojne zaopatrzenie, komu chce ze swoich sług i je wymierza. A jeśli wy rozdacie cokolwiek, to On wam to zwróci. On jest najlepszym z zaopatrujących. W dniu, kiedy On zbierze wszystkich razem, powie do aniołów: czy oni was czcili? Powiedzą: chwała niech będzie Tobie. Ty jesteś naszym opiekunem poza nimi. Przeciwnie, oni oddawali cześć dżinom. Większość wierzyła w nich. I tego dnia nie będziecie mogli jedni drugim ani pomóc, ani zaszkodzić. I my powiemy do tych, którzy byli niesprawiedliwi: zakosztujcie kary ognia, który uważaliście za kłamstwo. A kiedy są im recytowane nasze znaki, jako jasne dowody, oni mówią: to przecież tylko człowiek, który chce nas odsunąć od tego, co czcili nasi ojcowie. I mówią: to jest tylko zmyślone kłamstwo. I mówią ci, którzy nie uwierzyli, o prawdzie, kiedy ona do nich przyszła. To są czary oczywiste. I nie daliśmy im żadnych ksiąg, które by studiowali, ani też nie posłaliśmy do nich przed tobą żadnego ostrzegającego. A ci, którzy byli przed nimi, też zadawali kłam i nie osiągnęli ani dziesiątej części tego, co my im daliśmy. I za kłamców uznali naszych posłańców. Jakież więc było moje oburzenie?
Powiedz, ja pouczam was tylko o jednym. Stawajcie przed Bogiem po dwóch lub pojedynczo. Potem zastanawiajcie się. Wasz towarzysz nie jest opętany przez dżiny. On was tylko ostrzega przed straszną karą. Powiedz, ja nie żądam od was żadnej zapłaty. To wy ją otrzymacie. Moja zapłata jest tylko u Boga. On jest świadkiem każdej rzeczy. Powiedz, zaprawdę mój Pan poraża prawdą. On jest doskonałym znawcą rzeczy ukrytych. Powiedz, przyszła prawda, nie pojawi się fałsz i nie powróci. Powiedz, jeśli zbłądziłem, to zbłądziłem tylko przeciw sobie samemu. A jeśli idę drogą prostą, to dzięki temu, co objawił mi mój Pan. Zaprawdę On jest słyszący bliski. O, gdybyś mógł zobaczyć, jak będą przerażeni i kiedy już nie znajdą żadnej ucieczki i zostaną pochwyceni z bliska i będą mówić, my wierzymy w Niego. Lecz jak oni mogą osiągnąć wiarę z tak dalekiego miejsca? Nie uwierzyli oni przecież w Niego przedtem, tylko z daleka snuli przypuszczenia na temat tego, co skryte, i będzie ustawiona przegroda między nimi a tym, czego pragnęli, tak jak było z im podobnymi dawniej. Zaprawdę, oni byli w głębokim zwątpieniu.